Niemal punktualnie w południe, minuty dosłownie zabrakło do tego, żebyśmy rozpoczęli równo o godzinie 12 to wejście. Natomiast dzisiaj w naszym studiu i o tej godzinie bardzo wyjątkowy gość, ponieważ w naszym studiu gości pani Anna Klawina, kierownik marketingu marki Rodowita. Dzień dobry, pani Anno.
Witam serdecznie.
Pani Anno, proszę powiedzieć, jak wrażenia z turnieju, bo widzę, że pani jest tutaj cały czas obecna na turnieju.
Przede wszystkim jestem pod ogromnym wrażeniem małych zawodników. Mają tyle energii, widać przygotowanie, treningi. Mamy upał ponad 30 stopni i wczoraj, i dzisiaj, a tutaj kondycja ogromna. Świetnie sobie radzą, a co najważniejsze, nawet po meczach dalej są aktywni. <laughs> Wspaniale.
Właśnie widać oczywiście te wszystkie aktywności, które są poza też, nie tylko które się dzieją na boisku, ale rywalizacja również toczy się, widziałem przy tarczy. Jest do tego jeszcze jakaś strzałka, ścianka, tak, wszystko jest.
Tak, tak. Strzelanie z łuku, kule, dokładnie, kule bumper balls. Początkowo przewidywaliśmy to dla kibiców, dla dzieci, rodzeństwa, które kibicuje, <laughs> ale jednak zawodnicy po prostu nie tracą energii.
Nie ma, cały czas mają siłę mimo tych upałów, ale w sumie wody nie zabraknie na turnieju RODOWITA Cup.
<laughs> Nie zabraknie, staramy się, nawadniamy naszych graczy, trenerów, wspieramy wodą niegazowaną oraz gazowaną. To też było dla mnie zaskoczenie, że zawodnicy bardzo lubią wodę także gazowaną, nie tylko niegazowaną, więc tutaj dostarczamy wodę, a nasza woda nadaje się właśnie także dla dzieci, tak?
Że bardziej gazowana?
Można ją pić przez cały dzień, ma niską zawartość sodu, więc tutaj totalnie bezpiecznie zawodnicy mogą nawadniać się. Też co ważne, wodę czerpiemy 4 kilometry stąd, właśnie z Krasnobrodu, obok Krasnobrodu przy Roztoczańskim Parku Narodowym.
Właśnie, czy to zadecydowało, że chcieliście wejść we współpracę z turniejem Smoka? Właśnie ta bliskość do, jak pani mówi, te 4 kilometry do źródła, jak rozumiem.
Tak, dokładnie. Zdecydowaliśmy się na lokalizację turnieju dokładnie tu przy źródle, w samym sercu Roztocza. Przede wszystkim dlatego, aby zaktywizować lokalną społeczność tutaj w Krasnobrodzie, gdzie mamy rozlewnię, gdzie mieszkają nasi pracownicy i też stworzyliśmy drużynę, wspólnie z klubem Igros oczywiście, stworzyliśmy drużynę młodych chłopców, żeby mieli możliwość zagrać z takimi drużynami nawet jak Legia Warszawa, tak, czy Motor Lublin, również z innymi, Krynica Zdrój.
Właśnie.
Drugi taki powód, chcieliśmy, żeby tutaj do Krasnobrodu przyjechały także osoby spoza regionu, żeby zobaczyły tą piękną przyrodę, to, co ten region ma do zaoferowania. Myślę, że jeszcze w skali całej Polski Roztocze nie jest aż tak bardzo popularne jak inne regiony.
Zgadza się, muszę potwierdzić, natomiast kiedy przyjechałem po raz pierwszy i zobaczyłem, że w pobliżu stadionu jest zalew, co jest rzadko raczej spotykane, to trzeba przyznać, że byłem pod wrażeniem.
Tak, dokładnie. I na pewno każdy Kto przyjeżdża, czy z Katowic, czy z Poznania, czy z Warszawy, jest zachwycony, tak? Bo tutaj są to regiony, w których nie ma przemysłu. Tereny Roztoczańskiego Parku Narodowego to jest ponad 90% zalesienie, więc naprawdę dziką, pierwotną przyrodę tu da się zobaczyć.
Można przyjechać dla samego regionu, ale można też przyjechać na sam turniej RODOWITA Cup. I jak pani ocenia tę współpracę właśnie między turniejem Smoka a Rodowitą Cup?
Jesteśmy ogromnie zadziwieni wysokim poziomem i profesjonalizmem przygotowania turnieju przez właśnie Turniej Smoka i firmę Marsport.
Mhm.
Myślę, że gdyby nie firma Marsport, nie udałoby nam się zorganizować imprezy na tak piękną skalę. Myślę, że to widać po zawodnikach, po trenerach, jak bardzo są zadowoleni. I duże wyzwanie Turniej Smoka miał przygotować to wydarzenie i turniej w takim regionie, w którym nie ma dużej tradycji właśnie piłkarskich i turniejowych.
Piłkarskich.
Wczoraj miałam okazję rozmawiać z trenerami różnych grup, które uczestniczą w turnieju i właśnie potwierdzali, że oni często wyjeżdżają z Lubelskiego do innych regionów, żeby dzieci mogły potrenować fajnie, czy do Niepołomic, czy nawet właśnie do Krakowa. A brakowało tutaj właśnie w regionie takiej imprezy. Dlatego Turniej Smoka pomimo dużego wyzwania udało się naprawdę świetnie zorganizować. Szczególne podziękowania dla pana Mariusza Wyszyńskiego za organizację właśnie tej imprezy. Oczywiście pomógł też nam lokalnie burmistrz Krasnobrodu Kazimierz Misztal, który wspólnie z klubem Igros udostępnił obiekt, tak, i też wspierał organizację. Bez oczywiście lokalnych władz nie byłoby to możliwe. My bardzo się cieszymy, bo na co dzień współpracujemy i cieszymy się, że nie tylko przy jakichś biznesowych okazjach, ale także takich właśnie rodzinnych, sportowych.
Sportowych, festynowych również, bo trzeba tak też określić to całe wydarzenie.
Tak, tak, bo też dokładnie traktujemy też to jako piknik pracowniczy. Zaprosiliśmy naszych pracowników z rodzinami, żeby właśnie kibicowali tutaj wszystkim drużynom.
Mhm.
I chciałam jeszcze wspomnieć o klubie Igros Krasnobród, gdzie duży udział tutaj w organizacji również pana Łukasza Nowosada, który wspierał nas i Turniej Smoka. Zdecydowanie ta współpraca, myślę, że była dobra i może być jeszcze tylko lepsza na przyszłość.
Właśnie o to chciałem też zahaczyć, bo wspomina pani, wymienia wiele osób, które pojawiają się na tej ścieżce do organizacji turnieju. Widać, że to jest po prostu ogrom pracy, że to nie jest tylko jedna osoba, która może sobie skrzyknąć kilka drużyn i żeby zagrali na jednym boisku. To jest po prostu ogrom pracy. I pytanie mam, czy to jest ostatni turniej, czy planujecie też również współpracę w przyszłości z turniejem Smoka?
Ma pan rację, tak. Jest to ogrom pracy i doświadczenia. My jako Rodowita organizujemy pierwszy raz takie wydarzenie. Jest to dla nas takie pilotażowe wydarzenie. Sami nauczyliśmy się tutaj bardzo dużo od właśnie turnieju Smoka, co jest ważne w takim turnieju, tak?
Mhm.
Żeby on przebiegał, żeby nie tylko grać, tak? Ale żeby właśnie uzyskać efekt, dokładnie.
Całe know-how po prostu mieć.
I dużo na tym pilotażowym wydarzeniu właśnie się nauczyliśmy, na pewno chcielibyśmy jego wykorzystać. Ja uważam, że marka Rodowita powinna istnieć właśnie wśród takich wydarzeń, więc
W świecie sportu jest już obecna.
<laughs> tak, udało nam się, więc nie potwierdzam na 100%, ale przede wszystkim nie zaprzeczam. Zapraszam wszystkich do oglądania, śledzenia naszego profilu, ale także profilu turnieju Smoka. Myślę, że wkrótce więcej informacji będziemy w stanie przekazać i bardziej konkretnych.
Czy w takim razie możemy również uchylić rąbka, może pani uchylić rąbka, czy to będzie turniej właśnie w Krasnobrodzie, czy to będzie turniej w innym mieście? Czy też również na tę chwilę trwają rozmowy?
Jeszcze nie uchylam, tak, nie uchylam tajemnicy. Na pewno ten region jest dla nas bardzo ważny, tak? Stąd pochodzimy, jest to nasze źródło. Chcielibyśmy wspierać też lokalną młodzież, tak? Tutaj aktywizować, ale mamy na uwadze, że nasza marka jest marką ogólnopolską, jest dostępna w sklepach całej Polski, rozszerzamy swoją działalność i na pewno chcielibyśmy także zaistnieć na zachodzie Polski, może bardziej centralnie, tak?
Czyli nie zdradzając, gdzie będzie następny turniej RODOWITA Cup, wspominamy, że być może chcielibyśmy zaistnieć na zachodzie Polski, bardziej centralnej Polsce.
<laughs> Tak. <laughs> Dokładnie, dokładnie, tak.
Nie mówimy nic dalej, pani Anno.
No jakieś niespodzianki musimy zostawić, tak?
I właśnie te niespodzianki zostawiamy na Facebooka i na kanały społecznościowe, nie tylko Rodowitej, ale turnieju Smoka również.
<laughs>
Pani Anno, dziękuję jeszcze raz, dziękuję za rozmowę. Widzę, że już pani się wyrywa, żeby do tych strzałek pobiec znowu, bo tam panią złapałem po raz ostatni, czy do innych animacji, do tego kącika animacyjnego.
Tak, tak, jeszcze animacje, tutaj mamy malowanie buziek, gry sportowe, bardzo dużo się dzieje. Cieszę się też, że właśnie...
A czy dorosłym też można barwy na przykład namalować?
Oczywiście, zapraszam. Zawodnicy też tutaj widziałam zawodników nawet coś tam chcieli malować, ale na przykład mamy też tutaj mocnych kibiców.
Bardzo mocną grupę.
Wczoraj takie śpiewy różne i <laughs> nawet, nie wiem, to fanfary, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, czy takie trąbki, tak, były.
Wuwuzele.
O, właśnie. Także rodzice również mogą sobie tutaj stworzyć barwy, szczególnie na te mecze ostatnie, tak, finałowe.
Na nie czekamy oczywiście.
<laughs> Tak.
Pani Anno, jeszcze raz bardzo dziękuję i oczywiście zachęcamy do śledzenia nie tylko mediów społecznościowych Turnieju Smoka, ale także Rodowitej oraz RODOWITA Cup. Pani Anna Klawina była naszym gościem, kierownik marketingu marki Rodowita. Dziękujemy jeszcze raz, zapraszamy do naszych kanałów społecznościowych. Tam więcej niespodzianek na pewno, a tych niespodzianek na pewno kilka przygotowaliśmy.